Witam na kanale Wiadomości, ja jestem Piotr i codziennie będę przedstawiał Wam najważniejsze informacje z kraju i ze świata, więc jeśli chcecie być na bieżąco i doceniacie naszą pracę, to zachęcam do polubienia tego materiału oraz subskrypcji kanału Wiadomości, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie m.in. Katastrofa samolotu z Rosjanami, co się stało? Potężny atak na Ukrainę, rakiety tuż obok NATO, Trump chce Grenlandię, jest odpowiedź wyspy. Zacznijmy zatem od wydarzeń za naszą wschodnią granicą, ponieważ wczoraj rano alarm obudził niemal całą Ukrainę, gdzie Rosja przeprowadziła zmasowany atak. Na całej Ukrainie w środę nad ranem ogłoszono alarm powietrzny w związku z zagrożeniem ze strony rosyjskich dronów szturmowych. Rosyjskie wojska wystrzeliły także z Morza Czarnego rakietę manewrujące Kalibr, podała ukraińska agencja Ukrinform. Dalej ukraiński minister energetyki przekazał, że Rosja zaatakowała sektor energetyczny. W związku z atakiem podjęto działania mające na celu ograniczenie zużycia energii w kraju, przekazał Herman Hałuszczenko, który dalej poinformował, że w związku z atakiem konieczne będzie wprowadzenie harmonogramu przerw w dostawie prądu. Wróg znów prowadzi zmasowany atak na sektor energetyczny. Administrator sieci energetycznej podjął właściwe kroki, aby ograniczyć zużycie energii w celu ograniczenia negatywnych skutków dla systemu energetycznego kraju, stwierdził Hałuszczenko. W związku z atakiem poderwano również polskie myśliwce, które patrolowały przygraniczne rejony naszego kraju. Uwaga, w związku z atakiem lotnictwa dalekiego zasięgu Federacji Rosyjskiej, którego celem mogą być obiekty znajdujące się m.in. na zachodzie Ukrainy, rozpoczęto operowanie wojskowego lotnictwa w naszej przestrzeni powietrznej, czytamy w komunikacie dowództwa operacyjnego, gdzie dalej podkreślono, że również święta granica jest patrolowana 24 na dobę. 24 na dobę, również w okresie świątecznym, dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych monitoruje bieżącą sytuację, a podległe siły i środki pozostają w pełnej gotowości do natychmiastowej reakcji, brzmi komunikat. Następnie jednak wojsko przekazało, że w związku z obniżeniem zagrożenia myśliwce wróciły do swoich baz. Operowanie wojskowego lotnictwa w polskiej przestrzeni powietrznej zostało zakończone w związku z zaprzestaniem uderzenia lotnictwa dalekiego zasięgu Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Uruchomione naziemne systemy obrony powietrznej i rozpoznania radiolokacyjnego powróciły do standardowej działalności operacyjnej, czytamy w komunikacie. Co więcej, szef ukraińskiego MSZ Andrii Sybicha przekazał, że jedna z rakiet wleciała nad terytorium Rumunii i Mołdawii. Ten bożonarodzeniowy terror jest odpowiedzią Putina na wypowiedzi tych, którzy mówili o iluzorycznym zawieszeniu broni w czasie Bożego Narodzenia. Jeden rosyjski pocisk przeleciał nad przestrzenią powietrzną Mołdawii i Rumunii, przypominając, że Rosja zagraża nie tylko Ukrainie, napisał Sybicha, jednak jego słów nie potwierdził rumuński sektor obrony. Rumuński system kontroli powietrznej, będący częścią zintegrowanego systemu NATO, który stale monitoruje sytuację w przestrzeni powietrznej, nie wykrył takiej sytuacji. Z danych monitoringu rumuńskich systemów obserwacji powietrznej oraz danych dostarczonych przez państwa NATO, uzupełniających monitoring na obszarze odpowiedzialności Rumunii, nie potwierdzono przekroczenia rumuńskiej przestrzeni powietrznej, brzmi komunikat rumuńskiego MON.
Więcej szczegółów na temat wczorajszego porannego ataku przekazał prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Ponad 70 pocisków, w tym balistycznych i ponad 100 dronów szturmowych. Celem jest nasza infrastruktura energetyczna. Nadal walczą o blackout na Ukrainie. Według wstępnych raportów naszym obrońcom udało się zestrzelić ponad 50 pocisków i znaczną liczbę dronów. Niestety były trafienia. Na razie w kilku regionach występują przerwy w dostawie prądu. Inżynierowie energetyczni pracują nad jak najszybszym przywróceniem dostaw prądu, napisał Zełenski. Można powiedzieć, że świąteczny prezent dla Ukrainy przekazały też Stany Zjednoczone, ponieważ ukraiński premier poinformował o otrzymaniu od USA pierwszego z 20 miliardów dolarów pożyczki, która pochodzi z zamrożonych rosyjskich aktywów, co jednocześnie jest pierwszą tego rodzaju zapomogą dla naszych wschodnich sąsiadów. Ukraina otrzymała od Stanów Zjednoczonych miliard dolarów zabezpieczony dochodami z zamrożonych rosyjskich aktywów. Dziękuję partnerom amerykańskim i Bankowi Światowemu za ten ważny krok na drodze do sprawiedliwości. Oczekujemy, że cały rosyjski majątek zostanie skonfiskowany i przekazany na odbudowę Ukrainy, napisał Denis Szmyhal. Warto zaznaczyć, że Departament Skarbu USA ogłosił 10 grudnia udzielenie Ukrainie pożyczki w wysokości 20 miliardów dolarów opartej na zamrożonych aktywach Rosji. Następnie środki te zostały przekazane do specjalnego funduszu Banku Światowego, który jest dostępny dla Ukrainy. Do dramatycznych scen doszło w Kazachstanie, gdzie lecący z azerskiego lotniska w Baku Embraer E-190 rozbił się, rozrywając kadłub samolotu i pozbawiając życia kilkudziesięciu pasażerów samolotu linii Azerbaijan Airlines. Dane dotyczące ofiar katastrofy wciąż spływają, a według wstępnych danych do szpitali zostało przewiezionych 27 osób, natomiast według rządowych danych Azerbejdżanu na pokładzie znajdowało się 67 osób. Wśród ofiar są również piloci samolotu. Celem Embraera było lotnisko Groźny w Rosji, jednak z powodu gęstej mgły samolot został przekierowany do Machaczkały, gdzie również warunki nie były wystarczające do bezpiecznego lądowania i stamtąd piloci udali się do Aktau. Piloci, znajdując się nad Morzem Kaspijskim na 20 minut przed katastrofą, zgłosili kod 7700 oznaczający bezpośrednie zagrożenie życia, informując wieżę o problemach z kontrolowaniem samolotu. Na danych portalu FlightRadar24 widzimy, że przez te ostatnie 20 minut piloci walczyli z maszyną, próbując skierować ją w stronę lotniska, a na nagraniach opublikowanych w internecie możemy zobaczyć moment uderzenia samolotu o ziemię około 5 km przed lotniskiem. Mimo że rosyjska Rosawiacja szybko podała za przyczynę katastrofy zdarzenie z ptakami, azerskie Ministerstwo Spraw Nadzwyczajnych zdementowało tę plotkę i przekazało, że badanych jest wiele scenariuszy. Istnieją różne wersje, myślę, że jest jeszcze za wcześnie, by mówić na ten temat. Sprawa musi zostać w pełni zbadana, przekazał mediom Ilham Alijew, prezydent Azerbejdżanu. Na katastrofę zareagował też Kreml, który wyraził, cytuję, głębokie współczucie. Moskwa głęboko współczuje tym, którzy stracili swoich bliskich w katastrofie lotniczej w Aktau, przekazał rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow, który przekazał dalej, że Władimir Putin już rozmawia z prezydentem Azerbejdżanu. Następnie sam Putin podczas konferencji prasowej również wypowiedział się na temat wydarzeń w Aktau.
К сожалению, должен сказать несколько слов о трагедии, которая произошла сегодня в Актау.
Разбился самолет, есть погибшие, раненых много. И, как мы сейчас только с вами и говорили, я от вашего имени хочу выразить соболезнования семьям погибших и всем пострадавшим. Будем надеяться на их выздоровление. По согласованию с президентом Казахстана в Актау вылетает самолет МЧС России с медицинским персоналом и с необходимым дополнительным оборудованием на борту.
Dalej katastrofę postanowiła wykorzystać Rosja, w której telewizji można usłyszeć głosy, że katastrofie ma być winna Ukraina i atakujące miasto Groźny ukraińskie drony.
And there are some unofficial versions, especially in Russian media, that Azerbaijani flight may be shot down by Ukrainian drones, because last days Ukrainian army attacks with drones to Grozny city of Chechnya of Russian Federation, and Azerbaijani flight was unable to land on Grozny airport and changed its route to Aktau and was crashed in Aktau city of Kazakhstan. But this may be the part of Russian propaganda. That's why this is the unofficial version, but we all still waiting for official reports from Azerbaijani government.
W jednym z ostatnich odcinków informowaliśmy o tym, że Donald Trump zasugerował, iż Stany Zjednoczone mogą przejąć kontrolę nad kanałem panamskim, jeśli Panama nie będzie przestrzegać warunków traktatu z 1999 roku, na mocy którego USA zrzekły się kontroli nad tym szlakiem. Teraz Trumpowi odpowiedział prezydent Panamy José Raúl Mulino, który zaznaczył, że nie ma takiej opcji. Każdy metr kwadratowy kanału należy do Panamy i tak pozostanie, odpowiadał Mulino. Co ciekawe, Donald Trump mówił też na temat Grenlandii, gdzie stwierdził, że dla USA posiadanie i kontrola nad Grenlandią jest absolutną koniecznością. Natomiast szybko odpowiedział mu premier Grenlandii Mute Egede, który jasno zaznaczył, że wyspa nie jest na sprzedaż. Teraz kolejnej wypowiedzi na ten temat udzielił amerykański prezydent-elekt.
No, Denmark, I looked forward to going, but I thought that the Prime Minister's statement that it was absurd, it was an absurd idea, was nasty. I thought it was an inappropriate statement. All she had to do is say, no, we wouldn't be interested, but we can't treat the United States of America the way they treated us under President Obama. I thought it was a very not nice way of saying something. They could have told me no. This is something that's been discussed for many years. Harry Truman had the idea of Greenland. I had the idea. Other people have had the idea. It goes back into the early 1900s. But Harry Truman very strongly thought it was a good idea. I think it's a good idea because Denmark is losing $700 million a year with it. It doesn't do them any good.
Z okazji świąt ukraiński prezydent Wołodymyr Zełenski wygłosił specjalne orędzie, gdzie mówił na temat realiów świąt na Ukrainie, zaznaczając, że to już trzecie święta, które nasi wschodni sąsiedzi obchodzą w obliczu zbrojnej napaści Federacji Rosyjskiej.
Дорогий народе, сьогодні дуже, дуже особливий вечір, святвечір. І це наше третє Різдво у часи війни. Наша велика українська сім'я не може відзначати його повною мірою так, як хотілося б, так, як це має бути. Не всі з нас вдома, на жаль, не у всіх, на жаль, є дім. І не всі, на жаль, з нами. Однак, попри всі біди, які приніс ворог, йому не вдалося захопити або знищити головне – наші серця, світло всередині нас, віру в добро і милосердя, людину всередині кожного з нас.
Dalej ukraiński prezydent życzył całemu światu końca wojny oraz sprawiedliwego pokoju.
Я вітаю всіх вас з Різдвом Христовим. І нехай у наших душах панує світло віри, серця наповнить світло надії, а кожен дім – любов і достаток. Нехай Господь береже вас, ваші родини, нашу Україну. Хай з його допомогою зникне все те зло, що прийшло у наш дім, а замість нього будуть добро і справедливість.
A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.